I pod ręce.
I pod ręce.
Tak?
Tak.
Tak. Teraz tutaj przez to.
Aha.
I już wiążemy.
O, super.
O.
O, czekaj, czekaj, czekaj.
O, idzie dalej.
I
Czekaj, bo to jest...
Tu
teraz tak,
A
powinna iść lina
to.
czy nie masz za luźno?
na tym.
Tak, bo tu pójdzie lina.
Za luźno masz?
No będzie miała, jak opuścisz, bo się wiesz,
I to potem skutecznie
No nie, popatrz,
wyluzuje.
odstawia tą linę, która się wygina,
bardzo dużo
A, to
wiesz?
To trzeba będzie
miejsca, więc
wiesz co, to trzeba by w
związać.
czy jeszcze raz nie dać jej.
takim razie zrobić,
No.
Z drugiej strony może.
poczekaj. Czyli to powinno być, wiesz co, bo to powinno najpierw, myśmy powinni sobie zrobić, że no właśnie, że to powinno, nie da się tego jakoś, kurde,
Jeszcze raz.
Nie za luźno masz? Mi się wydaje, że masz za luźno.
Czekaj.
tego się tak, no chyba, że tak.
O nie, bo żeby ci nie wygięło tego.
Poczekaj, poczekaj.
Wiesz co, nie powinno wygiąć,
Poczekaj, poczekaj.
Czekaj.
Zrobimy sobie płat. O.
tak, bo to i tak się będzie tu przypinać. I wtedy lina może będzie, widzisz, no kurczę.
Aha. Może będzie luźno, no.
I
No
No to się
teraz tak, na
słuchaj, no
słuchajcie, metodą prób i
dole,
jeszcze cztery osoby zejdą i będzie okej, nie?
błędów, nie? I wymyślimy naprawdę super.
dokładnie. Ostatnia osoba będzie miała I teraz tak, ty się musisz tak, to tu się tak i tu się zakręć, żeby ci się to ten.
Dobra, czyli jeszcze raz. Na dole, jak będę miała wychodzić, jak będę wychodzić.
No ale zobacz, Marcin, to nie jest za luźno?
Tu wkładasz linę i zapinasz.
Może być za luźno. <clears throat> Nie, jest jeszcze raz, jeszcze, bo to się wiesz.
Za luźno, nie?
Natomiast tu masz połanięte.
To powinno być bardzo mocno.
Tak, na full, no.
Właśnie.
To dwa razy może przełożyć.
Jeszcze przełóż może.
Czekaj, wiesz co,
Poczekaj, to na
Przełożyłam dwa razy.
poczekaj, bo to ci powiem, że to niepotrzebnie na razie.
razie się odepnę, żebym się mogła, wiesz.
Wiesz co, trzymaj to na razie, tam, potem
To sobie tu zapnij.
Teraz się musisz wygiąć do tyłu.
dopniemy tutaj.
I to zostaje cały czas tu zapnięte na
Dobra.
To będzie zapięte.
te.
Aha, tylko wiesz co?
A to...
No i spróbuj teraz.
Czekaj, jedną rzecz jeszcze.
Czy nie jest teraz za ciasno?
To daj tu.
Nie, myślę, że nie.
No, okej.
O,
Nie za ciasno?
Dobra.
czekaj, dobrze?
Nie, to wezmę.
Dobrze.
Tak.
No, ale...
Dobra.
Poczekaj, jak ja trzymam, to trzymam to tak.
Tak, bo ty prawą ręką, tak.
Dobra, i zakładam sobie...
Linę zakładasz tu.
Pokażcie, jak się to
Zakładam sobie i to sobie po prostu
Zakładasz jedną,
Spróbujcie to.
puszczam.
tak, lina jedna.
Pokaż, Asia.
Tu zakładasz, zobacz, tu masz pionową linę.
Tak.
Zakładaj, no to się zapinaj.
Mhm. Czyli wkładam ją.
Tak, no musisz pociągnąć na dół. Tak, i tu zahaczyć. O, bo to jest czarne, widzisz, to takie,
No, tym czarnym sobie zahasz.
I tak. I teraz już mam.
żebyś sobie zablokowała. Tak, tak,
Tak. To będziesz miała tu wpięte.
O.
dobra.
Tak. I wtedy do niej.
To się...
O tak.
Ty się najpierw tu musisz wpiąć, żebyś się nie zapomniała wpiąć.
Tak.
No wiem, no to.
Zakręć.
Dopiero teraz masz linę.
A teraz tak, nogę wkładasz w to.
Tak. Tak, nogę sobie włożę w... Mhm.
Oj, pisiu.
To.
Przejdź się
Dobra, nogę sobie włożę tu.
Tak.
gafelek dalej. Przejdź,
I to sobie po
A to
bo cię tu
prostu
sobie potem wpinasz.
stresujemy.
Najpierw o.
tu odteguję. Włożę.
Tak.
Tak.
I teraz tak, to do góry, a
To będziesz do góry.
I tak.
tu se będziesz musiała wybierać.
Tak.
Dobra.
Aha, jak zejdziesz na dół, <clears throat> pamiętaj, żeby ściągnąć linę, powiedzieć nam.
Nogę
Dobra, dobra, dobra.
Ściągniesz więcej liny, żeby był ciężar.
Okej.
Może trochę pomoże.
To sobie to ten, to...
musisz poluzować linę, o, żeby, bo tu blokujesz sobie.
Czym?
Palcem.
Odciągasz tu,
No ale właśnie usiłuję to...
W dół.
bo one mają ząbki, więc
Tak, to jest takim lekkim...
Tak.
musisz sobie
Mi się czasami...
A czemu tam jest
ruszyć liną.
Dobra.
supeł?
No bo się zrobił.
Się zrobił.
Sam się zrobił? Ja nie umiem takiego supła zrobić, on się sam robi?
Właśnie, skąd ten supeł? A nie, bo to jest...
Fenomenalne.
<laughs> Sam się zrobił.
Jak sobie podciągasz ręką na tym, to musisz wisieć na tej linie.
Okej. No.
No, tu będziesz wisiała.
Tak.
To jest
Na tym, to będzie
Ta lina będzie na górze.
przede wszystkim...
napięte, na tym, to będzie na górze, tak?
Tak. No.
I jak tutaj jesteś spięta, to żeby sobie ten podciągnąć małpkę do góry,
No.
To tu musisz wisieć. Musisz się usiąść na tym.
to tu musisz wisieć, bo rękę musisz mieć, znaczy Boże, nogę musisz mieć luźną, nie? Bo to podciągasz razem z nogą.
Tak, wiszę na tym, tak, żeby mogła nogę sobie...
Tak, a jak się będziesz trzymała na nodze, no to nie
Tak, to zobaczysz.
No wiem, to sobie nie podciągnę.
No,
pójdziesz do góry, nie?
Dobra.
zobaczysz, poczujesz.
Dobra.
Przypnij sobie do ekspresa czy coś, żeby ci... Dobra.
Nie wiem, czy ci nie będzie przeszkadzał ten supeł.
<clears throat> Okej. To tyle. To zjeżdżaj.
Nie zjeżdżaj, jeszcze coś musiałam tutaj zrobić. Poczekaj, gdzie jest ta
Jeszcze linę
Ósemkę.
ósemka? O, właśnie ona jest.
trzeba wrzucić.
Tu jest.
<laughs> Weź ten supeł.
Zjeżdżaj.
Stój. Daj, czekaj, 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 czekaj. Od góry, może daj od tak, tak i w dół.
Weź trochę liny na dół.
Tak, i przez całe.
Właśnie, mieliśmy trochę liny zrzucić.
Dobra.
Znowu nie zrzucimy liny.
Mhm.
Rzucimy, pamiętajmy, pamiętajmy, wszyscy.
A tu, o Boże, o Boże.
Może ktoś sobie przypomni.
No. Może ktoś sobie przypomni siur.
I jeszcze dłużej, jeszcze wyciągnij.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Mhm.
Tu było, nie?
Tak, po śladzie.
Tam, tam, tam. Po
Pośledzić.
No tu, tu.
śladzie.
Mhm.
Po śledzie.
Śledzie.
Tu.
Ale no, kurczę.
Chciałeś. No.
No przełaź.
I te dziurki tam faktycznie, kurde, takimi, wiesz...
No, tak, ale trzy były, nie?
Wiesz co, tak, ale ta najbardziej w prawo to jest tak, że ona była tam wyślizgana, bo ja
Jak ty to ładnie
Tak, tak.
tam się, wiesz,
zrobiłaś, Asiu.
Tak, a tamte, bo ja tam też wsadziłam, ja w tą na wprost też patrzyłam, bo tam można wleźć,
wcisnąłem troszeczkę, ale kurde... Aha.
No dobra.
ale już potem mówię, a to takie jest takie, a w lewo
A w lewo jest to, co...
Już.
tak, no,
Tak, a w lewo jest chyba do tego, do tej.
Ty przesuniesz mi to rękę.
dokładnie.